Ok, witajcie. Chciałbym Wam pokazać taką jedną drobną rzecz, którą wydrukował mi w 3D mój bardzo dobry znajomy i tak naprawdę jest to taki trochę mój projekt i też bardzo dużo jego projekt na temat opakowania do kart, do karcianki, ale to nie tylko do Pokemonów, ale także do innej karcianki. Więc ogólnie ja miałem taki problem i taki zarzut, że wszystkie opakowania do talii są opakowaniami strasznie dużymi. Te pudełka są strasznie duże. Na przykład rzadko kiedy znajdziemy takie opakowania na talii, gdzie będziemy mogli zmieścić sobie i talię, i akcesoria. I żeby to nie było duże, żeby można to było zabrać wszędzie ze sobą i żeby to było praktyczne. Na przykład opakowania na talie z reguły są pakowane tak, że można zmieścić 4 talie, co prawda można tu wrzucić akcesoria, ale one są zdecydowanie duże w stosunku do tego, które ja chciałem dostać. Mi zależało na tym, żeby mieć opakowanie na dwie talie oraz akcesoria, czyli żeby można było wziąć i stworzyć dwie talie i od razu sobie zagrać gdziekolwiek z kimś innym. I żeby to było opakowanie, które nie będzie ładne, bo to nie musi być ładne, poza tym to jest projekt, zobaczcie, to jest wydruk 3D, to zresztą widać, jest na odwrocie, tu od spodu też tam wiadomo drukowane, ale chodzi o to, żeby to było opakowanie małe, jak najmniejsze na dwie talie. I udało nam się wyjść z projektu do wydruku takiego opakowania, które jest moim zdaniem dosyć praktyczne, nieduże i mieści też wszystkie akcesoria. Więc jak to wygląda? Całość jest no, nie za duża, jest wydrukowana w 3D i tutaj ma z jednej i z drugiej strony takie nakładki. Opakowanie jest magnetyczne. Tu są magnesy, one są też tutaj jakby wdrukowane, w sensie no, są wklejone. I normalnie po wyciągnięciu opakowanie ma tutaj takie wyżłobione części, które sprawiają, że pasuje to tutaj do środka. I bardzo łatwo wchodzi i bardzo łatwo można wyciągnąć. Dzięki temu jest równo spasowane tutaj i to opakowanie całe nie lata. Dodatkowo jest to wszystko na magnes. Tu zresztą widać, że są magnesy i tu w środku na odwrocie też są magnesy. Tutaj wiadomo, że tą fakturę można sobie wybrać, jaką się chce. Natomiast ja sobie wybrałem plaster miodu, bo mi się strasznie podoba. I teraz jak to wygląda? Tu idealnie, jak widać, mieszczą się dwie talie po 60 kart. One są fajne, te przekładki, ponieważ karty mieszczą się idealnie, nie lata, to jest sztywne i one są wyliczone tak, żeby tutaj mieściło się 60 kart w standardowych folijkach. Dodatkowo jeszcze na samym środku jest takie pudełeczko, proszę bardzo. Tutaj można sobie wyżłobić, co się chce, które można wyciągnąć i wysypać akcesoria, miejsce na akcesoria w środku, czyli kostki i co to tam na przykład możecie mieć w środku. I to też jest magnetyczne, to pudełeczko, nie chcę tak, żeby było, żeby mi się nie wysypało, to pudełeczko od spodu też jest magnetyczne.
I wchodzi. I można sobie na spokojnie wyciągnąć za pomocą rączki, wrzucić z powrotem i mieć osobno pudełeczko. No i to jest magnetyczne, również te magnesy są tutaj na górze i również magnesy są tu od spodu. Co oznacza, że pudełko można jedno na drugie kłaść i one ze sobą będą tworzyły wieżę, która nie powinna się obalić, ponieważ powinna pasować jedna do drugiej. I to jest taki projekt, który został zrobiony w 3D w wydruku, zaprojektowany od samego początku przez mojego znajomego i zastanawiam się właśnie, ile osób potrzebowałoby też właśnie takiego pudełeczka nie za dużego na dwie talie i akcesoria lub tam na przykład na talię plus dodatkowe karty i akcesoria. Ja jestem w ogóle w szoku, że druk 3D pozwala na coś takiego. No i samo jest, opakowanie tutaj jest dosyć mocno przemyślane, bo tak jak mówię, cała tutaj budowa tego to było kilkanaście różnych projektów modelowania, żeby to wszystko było spasowane. I wygląda super. Jest proste i bardzo praktyczne i to było dla mnie najważniejsze.